No dzisiaj taka pogoda mieszana. Jedziemy przewieźć motor kolegi busem. Słoneczko jest, jest, wiaterek jest, jest, humorek jest, jest, chęci są, są. Więc mamy wszystko, bierzemy się do pracy naszego odcinka dzisiejszego, a mianowicie Ford Transit. Dzisiaj klasycznie otwieramy. No to komu w drogę, temu trampki. Tutaj tak oto nasz bus się prezentuje. Bardzo fajny, jeżeli chodzi o środek. Taki przyjemny. Dużo schowków, bo jeden z ładowarką, drugi Wunderbaum na kawę, maseczka i schowek, radio. Włączymy zegary. O, bardzo taki przyjemny w odbiorze, z tempomatem, sterowanie z boku radiem, elektryka na wyposażeniu trochę jest, niezniszczony, fotele nieporozwalane, jeden pas, reszta z tyłu. No to co, ruszamy. Dobra, pasy zapinam. No to musi być. Dobra, pasy są, światła są. Czy ja się tu złamię teraz? Dobra. Na dwa razy jedziemy, zjazd, wyjazd ciężki. Cyk, dwójeczka. I lecimy.
Busiorem. Ja wam powiem tak, że jeżeli chodzi o taką jazdę samochodami większymi, typu właśnie bus, autolaweta, jakiś zestaw autolaweta i przyczepka, samochód i przyczepka, bus i przyczepka. Ja bardzo lubię takimi samochodami jeździć, takimi zestawami. <clears throat> Oczywiście autolaweta i laweta nie jeżdżę, bo nie mam prawa jazdy, a natomiast jakieś takie zestawy mniejsze gdzieś tu po wiosce to się zawsze tam zdarzy, żeby przejechać. Co jest w tym fajnego? Przynajmniej jak dla mnie jest fajne to, że te umiejętności można podszkolić, bo samochodem większym, takim busem jak tutaj, to jest duży bus, możemy podszkolić te umiejętności kierowania samochodem, ale przede wszystkim jest to, że możemy poćwiczyć jazdę ciężkim samochodem, ze względu na to, że tak jak na przykład wywoziłem gruz <clears throat> i wywoziłem ten gruz z Bielska, stolicy Podbeskidzia, no i miałem busa doładowanego, dobrze ponad tonę tam było, było polane, mokro, bo to zima. I sytuacja jest taka, że w tym momencie jak ruszam pod górkę, nie mogę mu dać palnik, muszę to robić odpowiedzialnie, pomału, tak samo zjeżdżać, redukować silnikiem, trzymać prędkość też na silniku, nie tylko na hamulcu, żeby czasami nic się nie wydarzyło, bo może zawsze gdzieś rzucić. Także ja takimi samochodami lubię jeździć. Zawsze chciałem, no chciałbym kiedyś zrobić sobie prawo jazdy też na tira. Chciałbym kiedyś zrobić też prawo jazdy na tira, żeby móc się przekonać, jak to jest takim faktycznie dużym zestawem pojeździć, jak wygląda to życie. Natomiast to są plany odległe. Wracając do dzisiejszego dnia, lecimy po motor CBR-ka kolegi. Pozbierałem tutaj pasy, oczywiście mam z tyłu ich więcej, tam jakieś deski, gnotki, żeby to może postawić, jakoś zabezpieczyć. Jak trzeba będzie, to się użyje jakiś opon, streczy rzeczy i tak dalej. Natomiast co do samego samochodu, pokazałem Wam, jak wygląda odbiór tego samochodu i taka jazda jak teraz, jak dla mnie super. Bardzo fajne zawieszenie, bo ten samochód mocno trzyma się drogi, jest przyklejony. Chyba to zawieszenie i to prowadzenie jest wpisane już w nomenklaturę Forda, bo ilekroć jeździłem, czy to był Focus, czy Mondeo, czy Fiesta, czy Fusion, czy ten właśnie Bus, którym jedziemy, one wszystkie dobrze trzymają się drogi, mają dobrze zestrojone zawieszenie. To jest naprawdę duży plus. Tutaj mamy silnik 2.4, bodajże 120 koni, nie, przepraszam, 140 koni, 2.4 140. Fajnie się to zbiera, nie jest to wyścigówka, natomiast on ma moc. I tak w przypadku załadowanego samochodu dajemy mu ognia, on idzie, tym samochodem wiadomo nie będziemy się ścigać, nie bez powodu kurierka też tym jeździ. No te silniki miały tam swoje problemy z wtryskiwaczami, miały też problemy z pękającymi tłokami. I to jest też tak, że to jest faktycznie wada fabryczna, natomiast rozmawiając z wieloma mechanikami, użytkownikami tych samochodów, to też często jest tak, że no właściciel firmy ma, a pracownik o to nie dba, no bo wiadomo, że najlepszy samochód to jest samochód firmowy, tak? Taki żart kiedyś nawet słyszałem, w sumie mało śmieszny, ale jaki samochód przejedzie metrowy krawężnik służbowy? Tabumc. Także no to jest pół żartem, pół serio. Ja też mam to do siebie, że jak odpalę diesla, no to biorę i czekam te 10, 15, 20 sekund, pół minuty, 40 sekund, w zależności ile samochód stał. Nie pałuję go, czekam aż się rozgrzeje, złapię tą temperaturę. Przede wszystkim turbo, jak złapie temperaturę, troszeczkę to wszystko tam pod wpływem tej temperatury bardziej się uszczelni. Pierścienie, nie pierścienie, panewki, żeby to wszystko miało smarowanie i w tym momencie możemy samochodem normalnie jeździć. No taki tutaj bardziej vlog, pogadanka bardziej <clears throat> jak to z mojej strony wygląda. Natomiast jeszcze raz wracając do samochodu, fajna elektryka, dobra pozycja za kierownicą. Mamy webasto, mamy tempomat, czyli taka, wiecie, długa trasa bez żadnego problemu. Myślę, że w komfortowych warunkach. To, co dla mnie tutaj, ja bym jeszcze troszeczkę przekonstruował, natomiast się nie da. Oto znowu ten sławetny już obudowa lewarka, która jednak o to kolano mi uderza. Natomiast kurczę, no biorę. Gdybym jechał jakieś Niemcy, Holandię, Włochy, Belgię, no gdziekolwiek dalej, prawda, takim busem, w przypadku gdyby był nowszy, no to robię sytuację taką, że ustawiam sobie tempomacik, dziękuję po problemie, nie muszę się niczym martwić, samochód jedzie praktycznie sam za mnie, jest super, tak? Mamy obszytą kierownicę skórą, tu mamy 250 tysięcy i to nie jest zniszczona skóra, sam samochód był poszanowany, wystarczyło go tylko wyczyścić. No i sytuacja jest jaka jest, samochodem dobrze się jeździ, nie jest wybite, trzeba było troszeczkę tam Nasmarować elementy typu drzwi, żeby to tam sobie nie trzeszczało, ale to też jest taki swój urok, wiecie. Ja na przykład kiedyś jak jeździłem starymi autobusami, jak jeszcze byłem dużo młodszy, chociaż i tak jestem młody, ale to tak za gówniaka, że tak powiem, tymi jelczami, tymi starymi autobusami. Dla mnie to było fajne, jak ktoś, wiecie, takie te dźwięki trzepiących szyb, wszystko trzeszczało. Kurczę, taka fajna sytuacja, no. Ja lubię różne dźwięki. Muszę się zatrzymać, bo jak pojadę, to mi mogą... No raczej ja bym im zrobił krzywdę niż oni mi. No i jak to jest z tym? Większy ma zawsze pierwszeństwo czy nie? No nie wiadomo. Panie, jeszcze my. Dobre. Jesteśmy.